Słuchasz pierwszego na świecie radia Horeca. Eksperci o biznesie Horeca, Travel and Mice.
Harmony Polish Hotels. Integrujemy i wspieramy polskie hotele niezależne. Dołącz do nas i zacznij korzystać. w w w kropka harmony hotels kropka p l.
Szanowni Państwo, a teraz też będzie historia na naszych oczach. Myślę, że jest to temat no, piekielnie ciekawy dla wszystkich hotelarzy, szczególnie tych, których on osobiście może dotknąć. Różnego rodzaju obiekty, które być może od początku roku mogą nie otrzymać certyfikacji na organizację imprez Stowarzyszenia Infarma. Będziemy teraz o tym rozmawiać. Chciałbym zaprosić na scenę panią Katarzynę Cioch, wiceprezes zarządu do spraw nauki i rozwoju Stowarzyszenia Konferencje Kongresy w Polsce. Proszę o brawa. Dzień dobry, pani Katarzyno. Dodam dla pani mikrofon. Pani Katarzyna będzie prowadziła panel dyskusyjny Przyszłość spotkań sektora medycznego, nowe regulacje przemysłu farma- farmaceutycznego, a branża hotelarska. Oddaję scenę pani.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, witam serdecznie. Ja bardzo liczę na gorącą dyskusję, więc nie będę przedłużała i od razu zaproszę naszych panelistów. Zapraszam panią doktor Annę Kacprzyk, przedstawiciela Związku Pracodawców Innowacyjnych Firm Farmaceutycznych Infarma. Dzień dobry, pani doktor. Jak również pana prezesa Ireneusza Węgłowskiego, wiceprezesa zarządu Orbis S A i prezesa Izby Gospodarczej Hotelarstwa Polskiego. Panie prezesie, dzień dobry. Ja dziękuję. Tak jak na początku powiedziałam, liczę na owocną dyskusję i od razu mam pytanie, ile e, mamy na sali przedstawicieli hoteli, e, których te regulacje i to szóste kryterium bezpośrednio dotyczą. E, proszę o rękę w górę. O, niemożliwe. <laughs> E, a być może dokładnie, nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Więc ja dokładnie, w krótkie wprowadzenie, ja dosłownie w telegraficznym skrócie. E, Związek Innowacyjnych Firm Farmaceutycznych Infarma certyfikuje wydarzenia medyczne już od dwa tysiące siedemnastego roku. Ten pierwszy rok był rokiem pilotażowym i opierał się o pięć kryteriów. Od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku wydarzenia medyczne są już obligatoryjnie certyfikowane przez Infarmę w ramach tych pięciu kryteriów. Natomiast od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku zostało wprowadzone szóste kryterium. Kryterium obiekt i lokalizacja geograficzna.
Miał już dziesięć miesięcy pilotażu i pani doktor, gdybym mogła panią prosić o taki też telegraficzny skrót w kontekście szóstego kryterium, czego on dotyczy, jakie Infarma planuje wprowadzić zmiany i jak to wygląda z państwa perspektywy. I tak naprawdę skąd pomysł w ogóle na wprowadzenie tego szóstego kryterium?
No jest.
Tak, już się wyświetla.
Mam stanąć?
Gdzie?
Tutaj, żeby ją...
E, jej tu nie widać.
<laughs> Nie?
Jej tu nie widać.
A, jasne.
Tu ma pani podgląd. E, właśnie nie wiem, gdzie jest pilot. Czy któryś z naszych prelegentów to zabrał? E, tak? Kto występował u nas? <laughs>
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Reprezentuję Związek Innowacyjnych Firm Farmaceutycznych Infarma. I myślę, że zanim będziemy może rozmawiać o, o systemie, o tym, jakie jest znaczenie kryteriów, to przedstawię kilka słów wprowadzenia w ogóle, czym jest ten system, z czego wynika i być może wtedy będzie no, łatwiej zrozumieć, czy też odnieść się, dlaczego tego typu system w ogóle wprowadziliśmy i dlaczego on ma swoje jakieś pewne obostrzenia w stosunku do tego, gdzie firmy innowacyjne chcą angażować się w finansowanie wydarzeń naukowych. Przede wszystkim to, co jest najbardziej istotne, to sama regulacja wynika z tego, że branża farmaceutyczna jest branżą bardzo regulowaną. Wszyscy no, korzystamy z leków, chcemy, żeby te leki były bezpieczne, żeby ich zarówno proces rejestracji, jak i zgłaszania działań niepożądanych przebiegał w ściśle określonych zasadach. I tutaj mamy ustawę Prawo farmaceutyczne, które w bardzo ścisły sposób reguluje to, jeżeli mówimy oczywiście o prawie polskim. Jednym z takich elementów, który znajduje się również w prawie farmaceutycznym, jest regulacja relacji, jakie mogą być między firmami farmaceutycznymi a przedstawicieli zawodów medycznych. I na bazie tych regulacji, które są zapisane w prawie farmaceutycznym, nasze firmy dodatkowo wdrożyły samoregulację. Jest to kodeks dobrych praktyk i kodeks przedsiębiorczości. Są to dwa dokumenty, do których z przestrzegania zobowiązały się firmy innowacyjne, farmaceutyczne. I kodeksy te regulują z jednej strony właśnie kontakty z przedstawicielami zawodów medycznych, kontakty z organizacjami ochrony zdrowia, kontakty z organizacjami pacjentów i między innymi jednym z elementów uregulowanych w tych dokumentach jest również organizacja różnego rodzaju wydarzeń naukowych, które są finansowane przez firmy innowacyjne.
Tutaj już nie będę mówiła szczegółów, właśnie jest zapisy kodeksu dotyczące organizacji wydarzeń. Ustaliliśmy sobie pewne reguły, które, tak jak mówię, są osadzone i wynikają z pewnych reguł prawa farmaceutycznego oraz z regulacji europejskich. Żeby było łatwiej je przestrzegać, wprowadziliśmy pewien system certyfikacji wydarzeń. Same regulacje pokazują, czy też informują, w jakiego rodzaju wydarzenia branża farmaceutyczna chce i może angażować się i w jaki sposób chcemy tego przestrzegać. Przestrzeganie ma właśnie umożliwić realizację, znaczy też funkcjonowanie systemu certyfikacji wydarzeń, który jest tak naprawdę narzędziem informatycznym do przyjętych kodeksów postępowań. I tutaj, tak jak pani Katarzyna, dobrze powiedziałam, pani Katarzyna, Katarzyna wprowadziła i powiedziała, ten system od roku, od stycznia dwa tysiące dwudziestego będzie obowiązywał w pełnym zakresie wszystkich sześciu kryteriów, które sobie przyjęliśmy. Natomiast wdrażanie jego w ryn- na, na rynku było pewnym takim działaniem kroczącym, a mianowicie najpierw przybierał on postać takiej działania pilotażowego, czyli przy, certyfikowaliśmy tylko wydarzenia zgłaszane przez nasze firmy, a później wprowadziliśmy już taki bardziej dostępny dla wszystkich system informatyczny, gdzie organizator wydarzenia zgłasza, zgłasza do naszego systemu wydarzenie, ono jest oceniane i uzyskuje certyfikat albo nie uzyskuje certyfikatu. System w takim wydaniu działa od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, natomiast w zakresie kryterium szóstego, które dotyczy lokalizacji i obiektu, wiążące działanie jest od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. I teraz tak, my nie certyfikujemy zupełnie wszystkich wydarzeń. Są wydarzenia, które mogą się odbywać poza systemem certyfikacji. Natomiast do systemu certyfikacji trafiają te wydarzenia, które są organizowane przez podmioty trzecie, które są zainteresowane współfinansowaniem przez nasze firmy, są skierowane wyłącznie albo przede wszystkim do przedstawicieli zawodów medycznych, zajmuj-, zawierają co najmniej trzy godziny wykładów merytorycznych oraz dotyczą zagadnień z obszaru medycyny, farmacji związanych z leczeniem, chorobami lub ich zapobieganiem, bądź zastosowaniem konkretnych produktów i metod leczniczych albo diagnostycznych, no i są na terenie Polski. Jest też pewna kategoria wydarzeń, które w ogóle nie podlegają temu systemowi.
I w przypadku zaangażowania firmy w tego typu wydarzenie, szczególnie na przykład wydarzenia takie dotyczące ogólnego systemu ochrony zdrowia, one wtedy nie muszą być w tym systemie. Tutaj są pokazane właśnie kryteria, które są dla nas istotne przy ocenie, czy chcemy zaangażować się w wydarzenie. Jest to oczywiście program merytoryczny, który musi być określony w wymiarze i przedmiotowym, zakresowym i czasowym. Jest to elementy dotyczące przejawów gościnności, przepływów finansowych. No i właśnie to szóste kryterium, które dotyczy obiektu i lokalizacji. Biorąc pod uwagę intencje wprowadzenia regulacji i zasad, doszliśmy do wniosku, że biorąc pod uwagę, że chcemy, aby ten system i relacje i współpraca branży z, przemysł, z zawodami medycznymi była jak najbardziej przejrzysta i transparentna, kryterium obiektu i lokalizacji ma na celu wybór do organizacji spotkań o charakterze naukowych takich miejsc, które dla tego celu naukowego są jak najbardziej um, odpowiednie. I stąd właśnie powstała pewna grupa zarówno pozytywna, czyli wskazująca, w których obiektach takie wydarzenie może się odbyć, jak i grupa wykluczeń, w których obiektach czy też lokalizacjach nie chcemy, aby wydarzenia, czy też nie, nie certyfikujemy tych wydarzeń. Tutaj tak przeskakuję szybko, bo myślę, że będziemy o tym dyskutować, dlatego, dlatego już może nie będę tego szczegółowo omawiała, pewnie omówimy to w dyskusji.
Będziemy dyskutować, jak najbardziej.
Więc to takie, takie jakby wprowadzenie do tego, dlaczego mamy przyjęty pewien system i jaka jest intencja wprowadzenia pewnych ograniczeń.
Bardzo dziękuję. Panie prezesie, minęło dziesięć miesięcy od wprowadzenia pilotażu. Ja wiem, że Państwo jako przedstawiciele sektora hotelarskiego jesteście w stałym kontakcie z Infarmą. Są dyskusje, spotkania, bo pamiętam, jak Infarma wprowadzała ten, to pierwsze, pierwszy pilotaż w dwa tysiące siedemnastym do, do osiemnastego roku. To tych konsultacji było naprawdę sporo. Rozmawialiśmy wtedy głównie z P C O, czyli z, organi- z przedstawicielami organizacji, które w aktywny sposób są organizatorami takimi logistycznymi wydarzeń. Natomiast teraz ten obszar i ten punkt szósty to jest punkt, który dotyka najbardziej sektor hotelarski. I moje pytanie jest następujące. Po tych dziesięciu miesiącach, jak pan prezes, jakie by pan prezes wskazał trzy największe zagrożenia dla rynku hotelarskiego w momencie, kiedy takie regulacje w takim kształcie, bez żadnych zmian, weszłyby od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku? Trzy największe zagrożenia dla rynku hotelarskiego.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Ja nie wiem, czy aż trzy są potrzebne. Ja mam jedno podstawowe. <laughs> Ja mam jedno podstawowe. Otóż wydaje mi się, że regulacja tak daleko posunięta, zwłaszcza w niektórych szczegółowych tych um, zapisach, nie, nie jest i nie była potrzebna.
Ten slajd z nimi, bo już tej prezentacji nie będzie. Sprawdźmy, masz prezentację.
Ja sobie zadałem trochę trudu i przeszedłem wczoraj przez regulacje E F P I a i Ethical MedTech. Przeczytałem te dwie regulacje dość szczegółowo i tam nie ma aż tak restrykcyjnych zapisów, one są bardziej ogólne i one nie wykluczają na przykład wyłączenia obiektów hotelarskich, które są położone w miejscowościach czy w regionach szczególnie atrakcyjnych turystycznie przez cały rok. Tak? I ciekaw jestem, bo wiem, że tutaj będzie gdzieś pewnie ogniskowała się debata, czy, czy potrzebne było aż tak daleko posunięte, tak daleko posunięty zapis, który wyklucza te obiekty z możliwości organizowania tych, tych eventów, tych konferencji czy sympozjów. Natomiast jak pani pyta mnie o zagrożenia, no to zagrożenie jest takie, że niektóre hotele, właśnie te położone w atrakcyjnych miejscowościach turystycznie, te, które nie są siedzibami, czy to nie są centrami akademickimi, czy siedzibami wojewódzkich władz, czy, czy marszałkowskich, mogą zostać pozbawione możliwości zorganizacji organizacji tego typu imprez. Do tej pory nie miało to miejsca, no ale przepis wchodzi w życie restrykcyjny od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku i zastanawiam się, <clears throat> czy nie wylewamy dziecka z kąpielą. Czy potrzebny jest aż tak bardzo dotkliwy, restrykcyjny dla niektórych obiektów zapis?
Bardzo dziękuję. Ja może jeszcze zadam pytanie, wydaje się fundamentalne, podstawowe. Pani doktor, tak naprawdę po co? Jaki jest cel wprowadzenia tego szóstego kryterium? I może też z drugiej strony, co, co chcemy wykluczyć, wprowadzając ten szósty, to, to szóste kryterium? Dzisiaj Dzień Edukacji Narodowej, więc myślę, że edukacja, prawda? Spotkania medyczne mają te, o których rozmawiamy, kongresy, kongresy stowarzyszeniowe. Ich głównym celem jest edukacja. I czy organizacja tych wydarzeń edukacyjnych